Oto historia o tym, jak życie zafundowało mi niemiłą niespodziankę poprzez moje związki. Moja żona okazała się być podobna do postaci z nieprzyzwoitego żartu o mężu Kakeld, który niespodziewanie wrócił do domu. Kilka lat temu śmiałem się z takich historii wśród kolegów, nieświadomy, że stanę się żywym przykładem w młodości. Byłem jednak pewien, że takie sytuacje zdarzają się tylko przegranym. Postanowiłem poślubić kobietę, która już była rozwiedziona i miała dziecko. Od tamtej pory nie mogę zrozumieć, dlaczego podjąłem taką decyzję. Zewnętrznie byłem uważany za człowieka sukcesu i pewnego siebie, a kłopoty finansowe nie były mi obce. Mimo to nagle znalazłem się w kłopotach rodzinnych. Poznałem Irinę, moją przyszłą żonę, na rocznicy ślubu krewnego. Na początku naszej znajomości nie było żadnych poważnych planów wobec niej, a ona od razu wyznała, że właśnie się rozwiodła i poświęciła się całkowicie swojemu rocznemu synkowi. Wtedy jednak twierdziła, że nie ma czasu na miłość. Nasza znajomość rozwijała się i w pewnym momencie Irina zaczęła się mną interesować. Wpadłyśmy na siebie przypadkiem w sklepach, w parku, aż w końcu postanowiłam podejść do niej bardziej aktywnie. Początkowo nie przejawiała wielkiej chęci budowania romantycznych relacji, ale stopniowo wszystko się zmieniło. Irka coraz częściej przychodziła do mnie, prosząc mamę, aby została z dzieckiem, i tak stopniowo staliśmy się sobie bliżsi. Wszystko zakończyło się wizytą w Urzędzie Stanu Cywilnego, a ja zostałem jej mężem i ojcem, ale niestety. Moje życie okazało się nie bajką, ale raczej ironicznym zwrotem akcji. Oto historia o tym, jak były mąż mojej żony wtrącił się w nasze życie rodzinne, chociaż nie mieliśmy własnych dzieci, a ja nie byłem jeszcze oficjalnym ojcem. Nagle pojawił się na scenie. Ten mężczyzna, który ją zdradził i wzbudził intensywną nienawiść, pojawił się pewnego wieczoru pod naszym domem i zaczął rozmawiać z moją żoną, gdy wróciła. Według niej była we łzach. Wasja zażądała, aby pozwoliła dziecku pójść z nim. Jeden zaproponował proste rozwiązanie. Pozwolić mu jednak spędzić trochę czasu z dzieckiem. Postanowiłem również podejść do sprawy racjonalnie i omówić jej prawną stronę. Moja żona płakała i krzyczała, że nie może znieść widoku swojego byłego męża. Próbowałem ją uspokoić i zaproponowałem znalezienie kompromisu. Kilka dni później Wasja wróciła, domagając się czasu z dzieckiem. Tym razem stało się to w mój dzień wolny, gdy już wypiłam piwo i rozegrała się nieprzyjemna scena. Wyrzuciłam go z wejścia. Tak. Kiedy Arena postanowiła przyznać Wassi dzień rodzicielski, między nami już narodziła się antypatia. Nawet zasugerowałam mu, żeby przychodził w dni, kiedy mnie nie było w domu, żeby uniknąć konfliktów po wprowadzeniu dni rodzicielskich. Arena często była w złym humorze. Powiedziała, że nie może wybaczyć Wassi, ale jednocześnie przyznała, że był dobrym ojcem. Nie byłem szczególnie zainteresowany szczegółami jego wizyt, ponieważ nie lubiłem tej osoby.
Jednak 6 miesięcy po wprowadzeniu dni rodzicielskich sąsiadka rzuciła komentarz, wskazując na mój dzień wolny. Twój harmonogram pracy można poznać, gdy pod naszym budynkiem jest taksówka. Wydawało się, że Wassia, były mąż mojej żony, miał własne plany. Pracował jako taksówkarz, a oznaki jego obecności pod oknami naszego domu były oczywiste, ale z jakiegoś powodu nie od razu zrozumiałem całą sytuację. Myślałam, że to tylko zbiegi okoliczności, bo wiedziałam, że zwykle pojawiał się w dni, kiedy wyjeżdżałam na jeden dzień. Powinnam jednak zapytać samą siebie, dlaczego sąsiad widzi taksówkę pod naszym budynkiem w ciemnościach, ale chyba przegapiłam ten moment w pewnym momencie. Senia. Moje dziecko wspomniało, że tata położył go wczoraj spać. Zapytałam Arenę, dlaczego Wassia, były mąż, został z nami do nocy. Odpowiedziała z pewnym niezadowoleniem, twierdząc, że czasami musiał wskazać nawet godzinę, ale rozwiązanie nastąpiło dokładnie tak, jak w żarcie, że wyjechałam na jeden dzień. Wieczorem jednak wydarzyła się nieoczekiwana sytuacja i praca w naszym warsztacie została przerwana. Wszyscy zostali odesłani do domu i to naturalnie. Moja żona nie wiedziała o tym, ale ja nie poinformowałem jej o moim niespodziewanym powrocie. Przybywam do drzwi około 23, wkładam klucz do zamka, ale nie mogę go otworzyć. Drzwi są zamknięte od środka. Zaczynam ostrożnie wołać, żeby nie obudzić Seni. W pewnym momencie słyszę szelest za drzwiami, co mnie wkurza. Pukam, dzwonię do żony, a potem nawet próbuję wyważyć drzwi. Za drzwiami Senia zaczyna płakać, a gdy żona je otwiera, jej twarz jest pozbawiona wyrazu. Nie potrafi niczego wyjaśnić, a ja przeszukuję pokoje. W kuchni, pod stołem, znajduję zgarbionego Wassię. Kiedy każę mu wyjść, słyszę swój głos, ale go nie rozpoznaję. Wassia jęczy, ale nie wychodzi. W odpowiedzi na pytanie, które padło, dostaję odpowiedź, że oczywiście, ale obiecuję, że nie okaleczę. Wassia nigdy nie wyszedł, a ja musiałam go wyciągnąć. Irina próbowała mnie powstrzymać, dziecko krzyczało, sąsiedzi się zebrali, a dowcip o rogaczu został odtworzony w prawdziwym życiu, później. Kiedy wyrzuciłem Wassię i moją żonę z dzieckiem za drzwi, sąsiad otworzył mi oczy na całą sytuację. Okazuje się, że Wassia, były mąż mojej żony, stale odwiedzał ją w ciągu dnia, zaraz po tym, jak wyjechałem na cały dzień i odszedłem następnego ranka. Sąsiad zauważył to już dawno, ale wahał się, czy powiedzieć mi o tym wprost. Byli małżonkowie spędzali czas ze swoim maleństwem, spacerowali, jedli razem obiady i kolacje. Potem położyli syna spać i sami poszli spać. Irina stworzyła własną rodzinę na jeden dzień w tygodniu.
Podsumowując, mogę powiedzieć, że mój związek z rozwiedzioną kobietą z dzieckiem okazał się wielkim błędem. Przyjaciele i rodzina ostrzegali mnie, że wchodzenie w skomplikowane relacje z dzieckiem kogoś innego byłoby nierozsądne. Widzieli niebezpieczeństwo w fakcie, że dziecko nie jest moje, a rozwiedziona kobieta może mieć swoje wady potwierdzone przez niepowodzenie jej pierwszego małżeństwa. Jednak nikt mnie nie ostrzegł, że niebezpieczeństwo może kryć się w niewierności i to nie tylko z kimś, ale z jej pierwszym mężem. Kiedy Irina pakowała swoje rzeczy, musiała przyznać, że w zasadzie mnie nie zdradziła, bo spała z nim jeszcze przed nami. Więc pomyślcie o mężczyznach. Kiedy wszedłem w związek z kobietą, która ma już dziecko z poprzedniego małżeństwa, w moim przypadku stało się to dla mnie lekcją.